I can hear my heart go. And this is what we've got to do.
Cześć kochani, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Jestem z moim mężem. I dzisiaj mamy przepiękną, gorącą niedzielę. Mąż nic nie widzi, bo mu zasłaniam tutaj lusterko i ktoś nas śledzi, coś za nami jedzie, zaraz wam pokażę co. My zmierzamy w stronę mariny, gdzie będziemy robić dla mnie dość stresującą rzecz, bo pierwszy raz biorę w tym czynny udział i mam nadzieję, że sobie poradzę. No a teraz wam pokażę, o czym mówiłam, co nas śledzi.
Many voices. I feel them within your eyes. I'm judging but disappointed. I'm not the one I used to be.
Zostawiłam męża na myjni z łódką, którą będzie e, czyścił tak z zewnątrz. Ona w środku już była wczoraj wyczyszczona. Także dzisiaj rozpoczynamy sezon. A ja idę na stację benzynową, która jest po drugiej stronie ulicy, ponieważ nie zdążyliśmy kupić niczego do picia. Jest naprawdę upalnie. Liczymy na to, że podpłyniemy na Motławie pod jakąś restaurację i sobie coś chwycimy, także super.
To say, but something's getting in the way. This person that you so admire.
Płaciłam za slipowanie. Zaraz wam pokażę, na czym to polega. <laughs> A tutaj, słuchajcie, z drugiej strony, znaczy po drugiej stronie jest moja ulubiona kawiarnia GUGA Sweet. Także mam nadzieję, że tam zacumujemy na chwilę. Po drugiej stronie. Zobaczymy, bo napijałabym się kawy mojej ulubionej kokosowej.
Back at it, but no one knows where I'm going. Running around like a jaguar, now I'm headed back to the tropics. Going hard for my fam, yeah, now I'm headed back with a profit, yeah.
Always one step ahead, but I can't seem to feel.
Dobra, teraz ja zostałam operatorem tego pojazdu mechanicznego i wodujemy łódkę. Nie wiem, czy uda mi się i nagrywać, i cofać, no ale
Zobaczymy, no będziemy próbować. Nie? Eee, slip jest e, z pochyły, czy on ma... Ja wiem, dlatego się pytam, czy on się kończy tak, że jest uskok, czy on jest...
żebym tylko nie wjechała samochodem do wody. <laughs> Trzymajcie kciuki.
Dobra, jedę tam.
Nie, przybij piątkę, Piotr. <laughs> Wszystko się udało, łódka cała, samochód cały.
Okej.
Poczytam sobie książkę, zabrałam moją książkę, która jest trochę yy, ciężka na takie sytuacje wyjściowe, <laughs> bowiem ma osiemset stron. Także no, przynajmniej mam pewność, że nie umrę z nudów i sobie poczytam. Świeci słońce, jest pięknie. Kochani, sezon rozpoczęty, łódeczka zwodowana, wszystko się super udało. Mąż mnie teraz bardziej angażuje w nasze wspólne wypady, także fajnie. <laughs> Chyba już stopień zaufania jest trochę wyższy. Następnym razem zabiorę Was w taki fajny rejs, pokażę Wam parę miejsc z wody, tak jak w zeszłym roku Was kilka razy też zabrałam. Dzisiaj nie nagrywałam za dużo, no bo cieszyłam się widokami, upałem i tak dalej. My lecimy, słuchajcie, dalej. Mam nadzieję, że fajnie Wam się oglądało. Do zobaczenia. Pa!
I'll be peeking through doors, every one of them carefully closing. You don't need to tell I'm out of time. Felt it trickle into the heart of mine. Say, is this when I gave or I gave up?